Został zrealizowany plan, dużo dzisiaj nad tym myśleliśmy, bo wiadomość o absencji Fredrika Lindgrena nie była dla nas planowana, nie spodziewaliśmy się, no i koncepcja całkowicie się zmieniła, ale koniec końców nasze analizy, nasze kombinacje taktyczno-programowe uważam, że zdały egzamin.
Przed zawodami się dowiedzieliśmy. Myślę, że każdy inaczej do tego podchodzi. Na pewno bardziej może też motywuje i żeby tak się wziąć wszyscy i każdy, żeby jeszcze lepiej pojechał niż wcześniej.
Nie naradzaliśmy w jakiś niesamowicie inny sposób niż zwykle, po prostu było hasło: panowie, no musimy się dzisiaj sprężyć, jest ważny mecz. Jedziemy bez jednego zawodnika i tyle. I wiele, wiele, wiele chłopakom nie trzeba było powtarzać, oni wiedzieli, co mają robić. A ci, co dostali więcej szans, wykorzystali to i bardzo się z tego cieszymy. Nie chcę Jonasa absolutnie oceniać na ten moment sezonu, bo jeszcze dużo meczów przed nami. No widać, że chłopak sobie nie radzi w tym sezonie ewidentnie, więc w sytuacji takiej jak dzisiaj się nadarzyła, kiedy młodzieżowcy naprawdę punktowali na wysokim poziomie, no to po prostu trzeba było korzystać z ich usług. Czy będzie tak w kolejnych spotkaniach, czy Jonas wróci na wysokie tory, nie wiem. Zobaczymy naprawdę, jak to się będzie poukładało. Na rozliczenia przyjdzie czas po ostatnim meczu sezonu. My go wspieramy, ale w sytuacji meczowej, kiedy walczy się o punkty na torze, dzisiaj po prostu nie czekaliśmy, poszła szybka reakcja i widać, że dała ona pożądany efekt.